No dobra, to teraz zajmiemy się akcjami. Łopatologicznie mówiąc, akcje to są czynności zapisywane przez program Photoshop, które mogą być przy dowolnym pliku odtworzone. Czyli takie jak na przykład zmiana czegoś, narysowanie lub po prostu wszystkie akcje, które wykonamy w danym pliku, mogą być odtworzone w drugim. Zacznijmy od tego, od akcji gotowych. Można je oczywiście ściągnąć z różnych stron. Ja polecam bardzo DeviantArt, jest naprawdę tutaj dużo ciekawych akcji stworzonych przez użytkowników. Wchodząc następująco w tę kategorię, ja myślę, że tutaj już nie będzie problemu ze ściąganiem akcji. Pokażę pierwszą z brzegu. Tutaj jest przycisk Download i pobiera nam się plik bez problemu, pokazujemy go w folderze. I teraz tak, gdzie wgrać te akcje? Można oczywiście do dowolnego folderu go wgrać, ale lepiej jak będzie on w systemowym po prostu pliku Photoshopa. Weszliśmy już standardowo po prostu C, Program Files, Adobe, Adobe Photoshop CS2. W ustawieniach powinno być i zadania programu Photoshop. I po prostu kopiujemy. Przy następnym uruchomieniu Photoshopa akcje powinny nam się pokazać w okienku zadania, jest to zaraz obok historii. Jeśli ktoś tego nie ma, to wchodzimy okno i zadania, też skrótem Alt F9. Jak tak mówiłem, przy ponownym uruchomieniu dopiero nam się pokazują te akcje, ale można je wcześniej wczytać. Czyli dajemy wczytaj zadania. Jak widzicie, pojawił nam się folder z nowymi akcjami. Jeśli go sobie rozwiniemy, pokazują nam się kolejno akcje, które zostaną utworzone. Tutaj jest sprawa bardzo prosta. Wybieramy sobie przykładową akcję, która powiedzmy będzie pasować do naszego obrazka i wciskamy przycisk play, wykonaj bieżące zaznaczenie. Program wykonał zadanie, które przyporządkowano do tej akcji i uzyskaliśmy efekt widoczny na tym. Wszystkie wprowadzone zmiany są oczywiście w historii zapisywane i też nie ma problemu, żeby je cofnąć. Przejdźmy teraz do tworzenia swoich własnych akcji. Jest to bardzo proste. Musimy stworzyć najpierw swój własny folder. Niech to będzie nazwa moje akcje, plus do tego stworzyć nowe zadania. Czyli zadanie pierwsze, powiedzmy. Jak widzieliście, kliknąłem przycisk nagraj, automatycznie zostały nagrane nasze czynności, automatycznie zostały włączone nagrywanie naszych czynności. Możemy teraz zaznaczyć dany element i powiedzmy go wypełnić.
Teraz przyciskamy przycisk zatrzymaj wykonywane akcje. Możemy cofnąć się w historii i zobaczyć, czy nasze akcje działają. Jak widać, program automatycznie wykonał te czynności, które wykonałem przed chwilą, więc jest to bardzo proste narzędzie i bardzo